Ja.
Halo.
Ha? <gasps> Michu?
Nie no, Michu, co jest?
Michał widzowie wbił!
Siema.
Ej, ej, skumaj klimat, skumaj klimat.
Łeee! Kumam klimat, kumam klimat, dawaj.
Kurwa klimat, a jak?
Telefon dzwonię, chłopie, idę z, z telefonem przy uchu i wbiłem, tak o normalnie.
Rozwala mega tam teraz to tylko jeden chuj dostałem, i pozdro kroczka. A i czemu tak czat
Aha, że na telefonie teraz jest.
Także ja tylko...
lalki? Co prawda jestem, ale mogę ściemniać.
No przy uchu mam, nawet czatu nie widzę, nic nie widzę. Ja was tylko pozdrowić chciałem
Kochamy meble, które są ciepłe.
No.
i widzów.
No.
I jak, jak się, wiecie, uwinę szybciutko, może mi się uda jeszcze wbić.
No. Ej, dawaj!
Ale wiecie, jest ciężko, napięty grafik.
Ja... A co robisz dzisiaj, Michu, jeszcze po tym, jak wrócisz do domu?
Hmm.
Koncert właśnie grać skończyłem, ludzie, koncert grałem.
Wiem, pokazywałem, pokazywałem, jak super wyglądałeś na scenie.
A teraz... O, o kurde, no to mi strasznie miło. Słuchaj, słuchajcie, no i, no i y, generalnie to koledzy i koleżanki urządzają sobie dzisiaj oglądanie...
Aj, no, słucham.
Y...
Halo?
<laughs> Nie dowiemy się. To jest jak ta żaba ze Shreka.
Halo? Nie! On umarł!
To jest jak ta żaba ze Shreka, wiesz?
Nie!
Najważniejsza rzecz i ta żaba umiera ze Shreku, nie?
O nie! Nie wiemy, co będą oglądali! Widzowie!
Dobra, dobra, jestem z powrotem.
Jest!
<laughs>
Jak żaba w Shreku!
Bez kitu. Najważniejsza rzecz i umiera.
No, będą sobie oglądali chyba jakiś finał Top Model. No i generalnie, wiecie, będzie myślę fajnie, ale y, tam niektórzy, co byli, co będą na tej imprezie, no to byli na moim koncercie mnie zobaczyć.
No.
No i to też jest tak, że wiecie, punkt honoru tam pójść i to nie jest tak, że ja tam nie chcę iść, bo chcę tam iść, ale na live'iku też super, ale wiecie, no, dzisiaj trzeba...
Ale nie no, ty ostatnio często byłeś, to możesz, wiesz,
Ta, ostatnio często
Tak, dzisiaj...
odpuścić sobie.
byłeś, to możesz wypierdalać.
Idź do znajomych też, no, bo jak oni przyszli na twój koncert, a to też dużo znaczy, nie?
Dokładnie. Tak, no. Loku dobrze mówi.
No. No, Michu dzisiaj nie może.
Dobra, widzowie. No chyba, że mi się uda szybko uwinąć, ale wiecie jak jest. Słuchajcie, kocham wszystkich. No. <laughs> Fajnie, ale z telefonem przy uchu na streamie, jakie dymy. Normalnie dresie na środku miasta. Dobre.
Ale dymy, widzowie, w, środ- w dresie w środku miasta.
Ale poddymił.
Jo.
W dresie?
Dobra, fajnie. W dre...
O.
A...
W dresie! Kurwa, w dresie!
Dresie, że się wydzieram.
A dresie!
Ja jestem w dresie. Ja słyszałem.
A myślałem, że, ja myślałem, że w dresie na koncercie był.
Ja, ja też tak usłyszałem.
A nie, hopy.
W dresie na...
Ładnie ubrany w garniaczek.
Garniaczek?
Tak.
Mm. A ty dostajesz ocenę za ten, wiesz, zagranie na tym klarnecie?
A właśnie nie, to było tylko zaliczenie. Tak o.
Ale czyli ocena jest, jakby za zaliczać to.
Trzeba było przyjść. Tak, zaliczyłem, no, zaliczyłem.
A czekaj, jak ty przyszedłeś, to jak ty się przywitałeś?
O.
Muszę zapamiętać ten tekst.
A nie pamiętam, co powiedziałem.
<laughs> To było fajne.
Pewnie siemano kolano.
<laughs> Nie, <laughs> o matko, nie.
Nie.
Ej, ktoś się witał siemano kolano?
Jakieś pewnie te, malczyńscy.
<laughs> Nie, u nas, u nas ktoś powiedział siemano kolano.
Nie wiem, czy Eka nie powiedział siemano kolano.
A, no to pewnie Eka. Jakbym miał kogoś obstawiać, no to Eka. Dobra, słuchajcie, nie przeszkadzam wam, ale fajnie tak zadzwonić, nie?
Ja nie.
Fajnie, no Michu, tak czekałem na ciebie.
Jeden widz przyszedł i pyta, dopiero teraz przyszedłem, k- kogo Michu zaliczył?
Michu
Kurwa, zaliczył granie na kontrabasie.
kontrabas zaliczył. <laughs>
Zaliczyłem dzisiaj kontrabas.
A, skumaj klimat, skumaj klimat.
A! Sk- skumaj klimat, nie wierzę, ty!
Bez kitu. Tak, ale on tak powiedział.
No wiem, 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 ale Michu!
Właśnie Michu tak powiedział. No, skumaj klimat. Dobre, dobre.
Ale ty, ty jesteś...
Ale...
Takie O G, O G bardzo, no, klawo.
Michu to jest taki, taki klawy boomer, nie?
No tak, tak. <laughs> Przestańcie.
Klawy boomer.
Nie dość, że family friendly, to jeszcze koks.
Serio.
W dzieciństwie się napierdalał. Bardzo dobrze, Michu. O to chodzi.
A, bo ty, a ty widziałeś szoty?
No tak, przecież ja na tym live'ie byłem, co on opowiadał, że się bił.
A.
<laughs>
<laughs> Trendsetter, tak jest.
Kurde, no. Ty. Weź Michu, na, następne na przykład, na, y, masz Twittera Michu, czy nie?
Twittera?
No.
Co to jest?
<laughs> Nie no, mam. W sensie mam jakieś tam cztery konta, jakieś stare.
To weź nazwij się, nazwij się na przykład na Twitterze Klawy Boomer i będziesz pisał z Klawy Boomer dodał post.
A co?
I wiesz, i ludzie będą to repostować.
To jak na twi-, chłopie, jak na Twitterze cztery osoby może siedzą. Kto tam jest? Kto siedzi na Twitterze?
Co?
Kto to będzie czytał?
Widzowie siedzą na Twitterze, chłopie, Klawy Boomer.
No będzie kilka osób, no. Może my ich zachęcimy do tego, nie?
No, Klawy Boomer, Cox, Cox. O, wszyscy teraz piszą ja. Ja siedzę, widzisz?
Tak, tak, siedzicie, fajnie wam.
O, Klawy Boomer. Pamiętaj, ta nazwa cię obowiązuje.
Dobra widzowie, Katowic, ja jestem na Francuskiej teraz. Muszę przeskoczyć przez ulicę. Pozdro.